O, hardkorowo dzisiaj jest i hardkorowo dzisiaj będzie, bo lecimy na nogi. Ostatnio pojawił się drobny uraz, więc dzisiejszy trening będzie troszeczkę bardziej oparty na maszynach, stety, niestety. Wyższa objętość, Jordan Peters Mindset, bardzo polecam tego gościa. I <laughs> co, no paskudnie jest, więc idealna pogoda na siłownię, <laughs> zapraszam. I tu był właśnie ten Jordan, o którym wspomniałem. Chciałem wam polecić prawdziwy cud XXI wieku i tego, że mamy łączność z każdym na świecie. Jordan prowadzi taką swoją markę suplementacyjną, która swoją drogą robi świetne suple, no ale w Polsce są mega, mega drogie. I pod tą marką suplementacyjną ma swoich sportowców, których sponsoruje. I razem z nimi tworzy takie forum internetowe Trained by JP i tam za 50 zł miesięcznie możecie wykupić do tego dostęp. I nie dość, że macie bardzo dużo materiałów edukacyjnych, to macie dostęp do forum, gdzie każdy z tych zawodników prowadzi swój dziennik treningowy, pisze wszystko, jaki cykl leci, jakie suplementy, mega dużo wiedzy. A do tego, co już w ogóle nie mieści mi się w głowie, możecie zadać jakiekolwiek pytanie i dosłownie w 24 godziny kilkanaście IFBB prosów czy zawodników, którzy startowali na Olimpii, czyli naprawdę top of the top, absolutny, odpowiem wam na każde pytanie, jakie możecie mieć w głowie, więc naprawdę ogromny zasób wiedzy w formie jednej naprawdę taniej subskrypcji. Mega, mega polecajka. Jeżeli macie jakieś zagwozdki lub po prostu chcecie troszeczkę poszerzyć swój zakres wiedzy, świetna, świetna strona. Aby se człowiek jakiś martwy robił, a mam coś takiego. <laughs> Nie, ostatnio jakiś problem po prostu z nerwem kulszowym. <laughs> Spoko. W związku z czym troszeczkę musimy tak naokoło sobie pracować, żeby po prostu nie wypadać z tego rytmu treningowego, a dalej być w stanie dół trenować typowo ciężko siłowo, no bo gdzieś tam no niewiele tego surplusu zostało, więc chcemy to wykorzystać w 100%, chociaż i tak lepsze to niż trening szyi. Skumajcie, kontynuacja moich przygód z fizjoterapeutą, o którym opowiadałem na innym vlogu, jest taka. Tam wyszło, że przez pewne problemy nerwowe jeden kaptur u mnie się w ogóle nie angażował do pracy. No i był wyraźnie, widocznie mniejszy. No i o ile ten kaptur udało się poprawić, tak wyszło, że przez ten problem nerwowy to nie tylko kaptur, ale też prostowniki szyi czy równoległoboczne ucierpiały. No i aktualnie to wygląda w ten sposób, że w każdy rest day mam cały trening poświęcony kapturom i szyi. Naprawdę wybitna zabawa. No i wiecie, robię tam jakieś shrugsy, robię tam jakieś kelso shrugsy, robię tam jakieś wznosy takie na równoległoboczne. No generalnie <laughs> jest zabawa. A absolutnie nic ciekawego, ale powiem wam, że naprawdę daje rezultaty. Nie wiem, czy widzicie. <laughs> Ale w pozach tyłem, nie? Jak wchodzę sobie hop, rozluźnione, czy bicepsy tyłem, to naprawdę widać, że jest coraz bardziej symetrycznie, więc wierzę, że do dnia sceny uda się to wyeliminować w 100%.
Powiem wam, widzowie, że o ile jestem ogromnym fanem standaryzacji wszystkiego wokół treningu, tak nie potrafię trenować do jednej muzyki. I dostałem ostatnio parę pytań o polecajkę jakiejś playlisty treningowej. Nie potrafię. Ilekroć układałem sobie jakąś playlistę treningową, to maksymalnie 2 treningi i już mi się nudziła, i już mnie coś tam irytowało i już non stop muzykę przełączałem. Jakoś po prostu nie potrafię. Podziwiam tych, którym się udaje, ale ja takiej playlisty nie jestem w stanie wam podesłać. Nie potrafię trenować do jednej muzyki. Treningi na masie to jest taka czysta przyjemność i formalność w kontraście do redukcji. Serio, teraz jak jest dużo tego jedzenia, to po prostu progres siłowy jest... Mua. Jestem turbo zadowolony z tego, wszystko idzie jak powinno. I kurde, jak najdłużej. Zazwyczaj jak tak się mówi, to się pojawia jakaś gorączka. Ale ostatnio napotkałem jakiś filmik z redukcji, gdzie po prostu siedziałem w aucie i potrzebowałem się po prostu wygadać, więc gadałem do kamery. Taki zmęczony, taki zajechany, twarz taka chuda, normalnie tam kurwa się prawie rozpłakałem.
Jestem zmęczony, serio. Mam zamiar zaraz zrobić trening nóg, a jestem padnięty po prostu. W sensie naprawdę mam kryzys. Nie wiem, wszystko mam wrażenie, że cierpi w tych przygotowaniach i z jednej strony odnajduję w tym jakby satysfakcję, bo dążyłem do tego etapu, żeby udowodnić sobie, że przetrwam. Niezależnie jak ciężko będzie, że będę w stanie sobie odmówić jedzenia, że będę w stanie kręcić to cardio, to wcześniej było dla mnie mega niewygodne, ale teraz czuję, że wszystko na tym po prostu cierpi. I moje relacje z ludźmi i jakby sam ze sobą i też to, jak jestem efektywny w pracy. Ale może właśnie tego szukałem w tej redukcji. Może właśnie to jest ten moment, że jak teraz wytrzymam, to bardziej docenię to, co będzie na masie. Na pewno nie mam w głowie, żeby odpuścić. Na pewno nie mam w głowie, żeby odpuścić. Chcę tylko powiedzieć, że jest ciężko i że to chyba normalne i że tego szukałem. I potrzebowałem powiedzieć na głos. Pozdro.
Straszne, a teraz jak mam iść na trening, mam taką tabelkę w arkuszu od coacha, że tam mam ocenić swoją energię, gdzieś tam motywację do treningu, non stop, albo 9, albo 10. Jest pięknie, kocham trenować. Agnieszka, co jest trudniejsze, masa czy redukcja?
To zależy. <laughs> Początek masy jest fajny, na pewno, bo człowiek czuje, że odżywa. Początek redukcji też jest fajny, bo na końcówce masy, nie wiem, mi na przykład już ciężko było przejadać kalorie. Czułam się zirytowana ilością jedzenia i ciągle chodziłam Strasznie najedzona, ale z drugiej strony miałam bardzo dużo siły na treningach. Więc w sumie początek redukcji chyba jest takim najfajniejszym czasem, bo nadal masz dużo siły, ale czujesz się lepiej, lżej. Nie wiem.
Ale też sylwetkowo ten początek redukcji jest najgorszy, nie?
No, bo <laughs> no.
<laughs> To jest tragiczne, bo jednocześnie jeszcze macie wysoki poziom tkanki tłuszczowej, a jest już niski poziom glikogenu. No ale tak chyba podsumowując, to można powiedzieć, że te skrajności są najgorsze, nie? Czyli i mocna redukcja, i bardzo mocna masa.
No. Mocna redukcja na pewno wtedy, jak już dokłada się cardio, jest mało tych kalorii. No i już czuć trochę zmęczenie tą redukcją, bo też jest walka na treningach, żeby utrzymać ciężar albo ilość powtórzeń. Czasami jest trochę irytacja, jak gdzieś tam zdarzy się w jakimś ćwiczeniu regres jednego dnia, bo jest się na przykład bardziej zmęczonym. No ale tam skrajności.
Skrajność jest najgorsze.
<laughs>
Dobra, mały czek, jak idzie masa. Hop. Uuu, zdrowo. Dobra, ale jedno się nie zmienia, niezależnie czy masa, czy redukcja, węglowodany intra-workout to jest naprawdę u mnie game changer i no tak naprawdę stosuję cały rok. Można to wykorzystać, jeżeli macie problemy albo z przejedzeniem węglowodanów, albo z spadkiem energii w trakcie treningu. To się szczególnie często zdarza w okresie deficytu i zakładając, że timing posiłków okołotreningowych jest tam, gdzie powinien być i nie macie po prostu zbyt długiej przerwy między ostatnim posiłkiem a końcem treningu, to warto wypróbować spożycie węglowodanów podczas treningu, czy to w formie właśnie jakiegoś karbo, dekstrozy, czy izotonika, po prostu. I tutaj również warto dobrać odpowiednią formę pod siebie, ponieważ no, te trawienie w trakcie treningu musi być na dobrym poziomie. Nie może być tak, że was gdzieś wzdyma i tak dalej, takie macie problemy. Także warto znaleźć takie źródło węglowodanów, które będzie się dla was sprawdzać. Może niekoniecznie właśnie to będzie typowe karbo, może będziecie potrzebowali troszeczkę prostszej wersji, mniej skomplikowanej w postaci dekstrozy, a może jakiś zwykły po prostu cukier, miód. To gdzieś u każdego trzeba sprawdzić indywidualnie. I też ważną kwestią jest to, w jakiej podaży wody rozpuścicie proszek. U mnie sprawdza się około 40 gramów proszku na 1,5 litra wody, natomiast to też ta osmolalność napoju jest kwestią dosyć indywidualną, którą warto sprawdzić i przetestować na sobie. Natomiast nie zrażać się po pierwszym razie, bo gdy jakieś tam problemy trawienne się pojawią, bo naprawdę to może być game changer waszego treningu, ale trzeba poświęcić odrobinę czasu na testy, co u was sprawdzi się najlepiej.
<laughs> Ludzie mówią, ale kulturyści są obrzydliwi. Właśnie skończyłem nagrywać Agnieszce serię czwórek i pokazuję jej nagranie. I no fajnie tam widać, nogi pocięte i tak dalej. A Aga mówi, ja bym chciała, żeby było obrzydliwie. <laughs> To właśnie o to chodzi w tym sporcie. Kurna, pamiętacie Kornela z wspólnego treningu? Patrzcie, jak chłopa nabiło.
Hej, hej, cześć, cześć. Tutaj Korneliusz, tak? Dzisiaj niesamowity trening pull, tak? Zakończony niesamowitą pompą na łapach, tak? A to dopiero początek.
Łapy miały być poprawione, pokaż łapę. Yo. No bez dwóch zdań. Muszę wam też się pochwalić, że to jest pierwsza masa chyba w moim życiu, w której pierwszy raz tak naprawdę ciężko, regularnie, z progresywnym przeładowaniem trenuję mięśnie brzucha. No i kto by się spodziewał, jestem w szoku, jakie rezultaty to przyniosło. Zobaczcie, to jest porównanie dzień przed startem w Sopocie, a to jest porównanie dosłownie z tego tygodnia, jak mocno różni się wygląd wizualnie brzucha, ile to jest mięcha nabudowane. I to jest dobry przykład tego, dlaczego warto ten brzuch na masie trenować, a to powiedzonko, że brzuch to się robi w kuchni, no niekoniecznie ma wiele wspólnego z prawdą, no bo choćby patrząc po nogach, jak duża różnica jest w ilości tkanki tłuszczowej na jednym i drugim zdjęciu, no to ta grubość, wyrazistość kostek brzucha też w ogóle tak równiejsze się zrobiły, no mówi sama za siebie. I kto tu jeszcze przyszedł? Nikodem. Check in person. 3 weeks out. Struktura. Turn to the right, please. I mocno wydech, skosy. Pokaż skosy, mocno. Nie skręcaj się aż tak. Tak. Uff. Proszę, zero filtrów, zero ekspozycji. Czysta kulturystyka. Gratka dla miłośników mięśni. Okej. Odchyl się. O, dużo lepiej. No, mocno dwóje, łydy. Sztos. Turn to the right, please. Żebra. O! Skosy mocno. O właśnie, jak mówię skosy, to nie skręcasz się do mnie, tylko je dopinasz, nie? Ściskając żebra w dół, robiąc wydech. Trzymaj. Klatka. O, pokaż prążki, tak. Są, to trzeba pokazać. I znowu, gratka, proszę. Granit. Pokaż brzuch przodem. W pozie.
Musi być po kolei. Jest płasko, dokładnie tak jak powinno być. Ostatnio każdy trening kończę takim 5-minutowym interwałem. Przede wszystkim dla zdrówka serca, no bo przy tej wadze już, no jak pokazywałem, 117 kg teraz na treningu. Dzisiaj z rana było jakoś 115. No to już z tą wydolnością jest ciężko, a to może wpływać na po prostu zwiększoną subiektywną percepcję wysiłku, co spowoduje, że gdzieś tam sumarycznie zrobimy mniejszą objętość w trakcie treningu, a tego chcemy unikać. Także takim drobnym nakładem czasu znacząco udaje mi się poprawić swoją, o jak ciasno, wydolność na treningu. A polecajka? Raczej większość osób tego nie będzie potrzebować na masie, ale jeżeli czujecie, że po prostu wraz z tym jak tyjecie, to wasza wydolność spada, gdzieś mocniej po prostu wychodzicie zmęczeni z treningu, to może być warto coś takiego uwzględnić. U mnie to jest 5 minut w schemacie 50 sekund pracy, 10 sekund odpoczynku i jestem wypompowany po takim interwale.
Za oknem wciąż paskudnie, także reszta dnia już tutaj dosyć statycznie. Ze szkoleniem, z raportami, całkowita chillerka i regeneracja, bo jutro kolejny trening, tym razem już góry ciała.
Dobra, obiecałem w poprzednim vlogu update masy, także tak to wygląda na ten moment. To są fotki z dzisiejszego raportu. Tak jak mówiłem, waga jest w okolicach 115,5 na czczo. Przy wzroście 1,90 m to zostaje bez zmian. Na ten moment kalorii w diecie w dzień treningowy mam około 5200, w dzień nietreningowy to jest około 4600 kalorii. No i surplus, okres budowania mięśni trwa w najlepsze. Celem są zawody za ponad rok, cały czas ponad rok. A od zejścia ze sceny w Sopocie postanowiłem sobie, że chciałbym już wyjść docelowo w federacji NPC i chciałbym zaliczyć zawody w Polsce oraz zawody za granicą. Wymarzyła mi się scena w Alicante w Hiszpanii. Wiem, że to są zawody o bardzo, bardzo wysokim poziomie. To też mnie bardzo motywuje na co dzień do dopinania wszystkiego, no bo no tak jak mówię, to jest jeszcze gdzieś tam w kategorii po prostu marzeń. Nie czuję się <laughs> tyle kompetytywnym zawodnikiem i wątpię, że do dnia startu będę się takim czuł. To chyba po prostu kwestia ambicji. Postaram się zrobić co mogę, żeby wnieść tam najlepszą formę, jak to możliwe, ale no zdaję sobie sprawę, że to jest cel bardzo, bardzo ambitny, żeby od tego, co było w Sopocie w ciągu 2 lat stać się kompetytywnym zawodnikiem. Niemniej podobno im bardziej surrealistyczny cel, tym lepsi jesteśmy w jego realizacji. I nawet jeżeli nie wyjdzie, to lepiej
Nie ma opcji, że nie wyjdzie. Dobra, nie mówmy tak. Więc tak sytuacja wygląda. Prawdopodobnie taką docelową redukcję już pod te zawody zacznę gdzieś w okolicy marca i wtedy zacznie się ten najciekawszy okres. Wtedy zobaczymy to, co odsłonimy, <laughs> zobaczymy, co odsłonimy, zobaczymy, co rzeczywiście zbudowaliśmy w trakcie tego okresu budowania mięśni. Będę na pewno jeździć na lekcje pozowania, może do Gdańska, do Maćka, jak przed Sopotem. Na pewno będę relacjonował tą drogę tutaj i dzielił się nią z Wami i wiem, że po prostu najlepsze i najciekawsze dopiero przed nami. Myślę, że warto tutaj też wrzucić fotki, jak to wyglądało gdzieś powiedzmy dzień przed Sopotem i jak to wygląda na ten moment. Progres już na ten moment jest spory. Na Sopocie ważyłem około 96 kg, także to jest różnica około 20 kg. Ile z tego to masa mięśniowa? No zobaczy się. Też mam nadzieję, że jeszcze nieco zdążę dobudować, no bo przy tym wzroście jest rzeczywiście ciężko i ta waga musi być potężna nawet w klasyku. Limit też mam wysoki, nie wiem, ze 108, 109 kg, także bez problemu się w niego zmieszczę. Tym się absolutnie nie martwię. No co, bardzo ciekaw jestem. Na ten moment mindset jest bardzo dobrze ustawiony. A mimo że jest tak naprawdę bardzo głęboki off-season, to całe skupienie na celu i po prostu radość z procesu jest na bardzo wysokim poziomie, co pozwala mi na realizację założeń w bardzo wysokim stopniu, co mnie bardzo cieszy, bo wiem, że to jedyna opcja, żeby ten off-season wykorzystać na maksa produktywnie. Cieszy mnie też bardzo, że tą drogą zacząłem się dzielić tutaj z Wami, bo wiem, że z perspektywy czasu to będzie bezcenna pamiątka, a może i coś, z czego będzie można wyciągnąć trochę lekcji dla osób, które będą znajdować się w podobnym miejscu co ja. Kto wie? Na ten moment przede mną na pewno jeszcze 4 tygodnie surplusu. Później trener coś wspominał, że może wejdziemy na jakiś deficyt. Nie wiem, co planuję. Będę Was informował o wszelkich zmianach na bieżąco. Na ten moment idę jeść.
Panowie, proszę o szczerą opinię w komentarzu. Coś tam te łapy poszły chyba, co? <laughs> Kurde, życie jest piękne. Kocham trenować i niech taki przekaz płynie z tego vloga. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym tygodniu. To... <laughs>